Bo ostatecznie wszystko pochodzi od Pana Boga. I dlatego właśnie zauważamy, że w sferze ducha taką istotową chorobą, której doświadczyliśmy w bardzo niewyobrażalnie wielkim rozmiarze, jeśli chodzi o ilość wątpiących w ostatnich kilku latach w Chrystusa, to proszę zauważyć, że każdy, kto uległ tezie Chrystus zaraża, zwątpił w Chrystusa. Każdy, kto uległ tezie, że msza święta zaraża, uległ po prostu pokusie zdetronizowania Chrystusa jako najlepszego lekarza, jako lekarza par excellence. Dlatego, kochani, potrzeba nam obok tego zdrowia biologicznego, fizykalnego, chemicznego, potrzeba nam zdrowia duchowego. A o zdrowiu duchowym na płaszczyźnie ludzkiego rozumu decyduje wiara. Tylko wtedy można powiedzieć, że ten intelekt jest zdrowy, który argumentuje z pozycji przesłanek naturalnych i nadprzyrodzonych. A najważniejsze przesłanki nadprzyrodzone dla ludzkiego intelektu nazywają się wiarą katolicką, apostolską, świętą, czyli tymi prawdami, które Pan Jezus z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym wlewa w nasz intelekt. I tak też, kochani, prawdziwie zdrową w sensie duchowego zdrowia jest nasza wolność, wolna wola, i to się także wiąże z pytaniem pana Jarosława o patriotyzm, że kiedy jest prawdziwa miłość narodu, ojczyzny, zdrowa miłość, kiedy miłuje się Boga i każdego drugiego człowieka, czy swój naród, czy pozostałe narody, jak siebie samego. I stąd też, kochani, miłość, ale proszę zauważyć, jeżeli mówimy o łasce, czy wiary, czy miłości, czy dla pamięci nadziei, to to są dary, które bezpośrednio pochodzą od Boga. Czyli co to oznacza, kochani, że człowiek nie przyjmuje albo nie chce przyjąć wiary, czy nadziei, czy miłości? Czy to, to oznacza, że nie chce przyjąć Pełni swojej duchowej kondycji, do której jesteśmy stworzeni, powołani, zaproszeni, jakby to nie nazwać. Bo najwspanialszą kondycją ducha charakteryzuje się człowiek, który przyjął w sposób świadomy i wolny wszystkie prawdy objawione, w, w cały rozmiar boskiej miłości, która się przed niczym nie cofa, nawet jeżeli trzeba przelać krew, to przelewa, ale pod jednym warunkiem, że nie pogardza innymi, nie pogardza Panem Bogiem. Bo my nie chcemy takiego patriotyzmu, że yy, po prostu Polska, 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 ale gdy pytamy, no a jaki jest twój stosunek do twojego sąsiada? Czy ty go prawdziwie szanujesz? Albo do tego narodu, czy innego narodu? To nas najpóźniej Pan Jezus o to zapyta. I dlatego inni moją, mogą nami poniewierać, czy nas poniżać, ale prawdziwy polski patriota nigdy nikogo nie poniży. Nawet jeżeli w obronie własnej dojdzie do tego, że agresor zginie. I dlatego mamy dużo grobów obcych narodów, synów innych narodów czy córek tutaj na polskiej ziemi. Powinniśmy je uszanować bezwzględnie, ale mieć świadomość, że to byli ci, którzy ośmielili się dokonać zamachu na nasz byt narodowy. A myśmy mieli się prawo bronić, nawet jeżeli ceną tej obrony będzie śmierć agresora, ale ona nie może być ani motywem naszego polskiego patriotyzmu, ani narzędziem, ani celem działań. Nigdy prawdziwy, wielki, święty, jak Norwid powie, twórczy patriotyzm nie jest śmiercionośny. On nigdy nie jest zabójczy. On co najwyżej się broni. I dlatego właśnie, kochani, myślę, że te tematy i ten temat, i to był ostatni temat, który został wygłoszony już w epoce covidowej, ale został zdefiniowany przez Radio Maryję i Telewizję Trwam jako cud przychodzącego Boga. W progu tej zawieruchy już poszło przesłanie do narodu i świata. Jest Bóg, który jest samym zdrowiem, który jest wiecznym bytem, wieczną stabilnością. Jak będziemy w Nim trwać, nic nam się nie stanie.
Ja mam tylko parę refleksji, w sumie już nie mam pytań, ale chciałem tylko dopowiedzieć, jak ksiądz profesor nawiązał do no, czasów kowida, nowoczesne, i ja chciałem nawiązać do rozdziału o nowoczesnych metodach walki z Kościołem. To tylko taka refleksja, że pamiętam, że wpadła mi w rękę raz książka południowoamerykańskiego pisarza, tytuł książki COVID, to był Caparrosa, gdzie on, wypisz, wymaluj, oskarżał, za, oskarżał chrześcijan, że to wiara katolicka przyczynia się do tego, że na świecie jest głód, że jest ten wątek związany z tym, żeby po prostu trwać, modlić się, a to trzeba czynić. To też jakby pewna metoda manipulacji. A propos tego, co ksiądz profesor, bardzo dziękuję, też powiedział odnośnie leków medycyny, to tylko tak pomyślałem sobie, to co możemy zrobić my jako Polacy, to po pierwsze kupować od polskich rolników. Ile tych supermarketów jest polskich, a ile nie, to sami dobrze, dobrze wiemy. Tutaj na sali jest też osoba, która doskonale wie, że nie tylko Adolf Hitler tak dbał o Niemców, ale dzisiaj Niemcy też bardzo dbają o Niemców, dlatego też sam mając kontakty z Polakami, którzy handlują tłuszczami, pewna, pewna taka refleksja. Dużo tłuszczy przychodzi z zachodu, a polskie mięso lepsze wędruje na zachód. Pytanie dlaczego? Ale nie o tym tak naprawdę, to tylko takie refleksje w mojej głowie, bo jak sami będziemy dbać o maluczkich, o, o naszych braci, to, to z korzyścią dla wszystkich, musimy o tym pamiętać. Może lekki, zgryźliwy też komentarz a propos jednego batona reklamowanego przez, chcąc nie chcąc, jednego z kandydatów na prezydenta. Po pierwsze, ten baton nie jest polski. Po drugie, w tym batonie jest olej palmowy, bardzo niezdrowy i po co mamy to jeść? Są polscy producenci, gdzie, którzy nie używają tej trucizny tak naprawdę. Ale chciałem tylko nawiązać do wywiadu, który się ukazał wczoraj czy przedwczoraj, wczoraj w P L jeden i chyba mogę wspomnieć, bo Gazeta Warszawska też reklamowała spotkanie z księdzem profesorem. Ten wywiad, wywiad z księdzem profesorem i z doktor Aldoną Ciborowską, on jest opatrzony tytułem, pani Edyta przypomniała cytat bodajże z Piusa Dziesiątego: dajcie mi milion chrześcijan, którzy będą codziennie modlić się na różańcu, a zdobędę, będę zdobywał świat dla Jezusa.
Drodzy Państwo, działanie łaski nie wyklucza naszych aktywności. Cały zamiar, cała istota i natura łaski Najwyższego Boga polega na tym, że my jesteśmy bytem stworzonym, a byt stworzony nigdy nie jest równy Bogu. A skoro nie jesteśmy równymi Bogu, to potrzebujemy takiego wyrównania naszej natury, wydoskonalenia, żeby stała się godną Boga. A to oznacza, kochani, byt łaski, który nas nie czyni równymi Bogu, lecz godnymi Pana Boga. I teraz proszę zauważyć, że jakkolwiek my wiele potrafimy, bo nasza bytowość jest podmiotową, a podmiot charakteryzuje się tym, że my jesteśmy świadomi naszych działań, czyli innymi słowy, opracowujemy sobie plany działań, my chcemy coś uczynić, czyli chcemy działać i mamy pamięć, gdzie się ogniskuje nasza wiedza, prawda i nasza miłość i wolność. I to jest pamięć. I tam zapada decyzja o konkretnym akcie czy procesie działania. I teraz, kochani, jest taka kwestia, że ostateczne moce, największe moce nie są do, wykrze- do wykrzesania z, sumar- z sumarycznego istnienia bytów stworzonych. Innymi słowy, jeżeli byśmy zebrali tutaj w stolicy Rzeczypospolitej, którą bardzo miłujemy, i niech się nikt w Warszawie nie martwi, że któryś rozumny Polak nie kocha warszawiaków, Warszawy, wszystkich kochamy. Czy są Polakami, czy innymi narodami. Polska jest wspaniałomyślna, ale chodzi o to, że y, największe moce, największe światła intelektualne, największe pokłady wolności i miłości i samostanowienia, czy stanowienia narodowego, my nie znajdujemy ich w naturze polskiej, jeśli powracamy do sfery patriotyzmu, tylko w tym, co jest łaską dla Polski.
Dlatego wszyscy najwięksi Polacy, jeżeli dokładniej im się przysłuchamy, wczytamy się w ich, czy właśnie kontemplujemy ich wielkie dzieła, dokonania, to każdy z nich przyznał, ono jest nie ze mnie, lecz z Boga. Co to znaczy, kochani? Że tych szczytów, tych mistycznych Himalajów nie osiągniemy my jako Polacy tylko z pozycji uaktywnienia naszej polskiej natury, czy naszej polskiej genialności. Albo jeżeli myślimy uniwersalnie i mówimy o wszystkich zdolnościach medycyny ludzkości, farmacji ludzkości, to jeżeli mamy rację w tej diagnozie, a trudno mi znaleźć kontrargumentów dla jej zasadności, że medycyna ludzkości jest odcięta od transcendentnej racji bytu, czyli od Boga Kreatora, i far- z farmacją jest podobnie dzisiaj, to znaczy, że medycyna i farmacja tego typu same się odcięły od najżywotniejszych źródeł zdrowotności, czy źródeł genialnych uzdrowień w medycynie i w farmacji. Bo jeżeli odcinam się w sposób świadomy i wolny od bytu Boga, to nie mogę zagwarantować optimum zdrowia w państwie swoim czy y, dla całej ludzkości. Dlatego właśnie widzimy, że coraz więcej lekarstw zamiast leczyć nasze organizmy, coraz bardziej nas osłabiają. A boję się aż powiedzieć stosownie do mojej wiedzy z obszaru farmacji, co jeszcze się dzieje na tym obszarze. Analogicznie jest, kochani, z rolnictwem, że rolnictwo zamiast wywyższać nas, dodawać nam sił biologicznych, dlaczego rolnictwo y, tak nas osłabia, że my tylko czujemy się syci, ale nie odżywiamy naszych komórek? Bo to jest żywność zdeformowana istotowo, a istotna deformacja bytu chleba polega na tym, że tak deformuję komórki istot żywych, zwierząt i roślin, żeby one mi sprawiły tylko wrażenie sytości, ale żeby one nawet jednej z miliardów komórek, które są w moim organizmie, nie odżywiły. To jest, kochani, ten kolaps medycyny czy rolnictwa.
Że przyjmujesz lek, który cię nie leczy, tylko nie wzmacnia, tylko osłabia. Czy przyjmujesz chleb, który cię nie odżywia, tylko syci. Na tym polega, kochani, parodia medycyny i parodia rolnictwa. Ale skąd powstają tego typu parodie, tak dalekie i w sferę wiary wchodzą, że Chrystus zaraża? To jest tak, taka sama parodia, kochani, jak powiedzieć, że medycyna uśmierca czy zatruwa, czy Chrystus y, rozszerza wirusy, rozpowszechnia wirusy czy choroby. To są, kochani, sprzeczności, paradoksy. Chrystus jako doskonała bytowość jest reprezentantem par excellence zdrowia najdoskonalszego, które nie podlega śmierci. I dlatego zobaczcie, ciało Jezusowe zostało zabite. Ono nie umarło wskutek choroby, bo ciało Jezusowe nie podlegało chorobom. I dajmy na to, że Jezus nie zostałby zabity. To Jezus by wstąpił do nieba bez odwiedzania grobu nawet przez najkrótsze y, przestrzenie czasowe. Tak jak ciało Matki Najświętszej nie zna grobu. Dlatego słusznie mówi się w niektórych nurtach teologicznych jedynie o zaśnięciu Matki Najświętszej i z ciałem i duszą została wzięta do nieba. Zasnęła, żeby apostołowie i inni mogli się godnie pożegnać z Matką Najświętszą i została zabrana z duszą i ciałem do nieba, bo ciało niepokalane nie podlega chorobom. Dlatego teściowa świętego Piotra chorowała, a nie, nieznany jest fragment Ewangelii o chorobie Maryi, żeby Pan Jezus musiał ją za rękę chwytać albo powiedzieć, mówię ci, wstań Maryjo. Nie ma czegoś takiego. Dlaczego? Z racji na niepokalaność, nieskażoność przez zło moralne, czy religijne, czy innego typu ciała, bytu, osoby. I dlatego, kochani, dochodzimy ponownie do tego, że znowu, jeżeli Polacy chcemy być zdrowymi w dwudziestym pierwszym wieku, to jest na to recepta.
Najlepiej by o tym opowiedziały kochane siostry Loretanki, które tak się benedyktyńsko opracowały nad tym, tymi ośmioma tomami, ale mam wielkie pocieszenie i chciałbym to publicznie powiedzieć, że już następnego tomu Rozmów Niedokończonych nie będzie. Siostry Loretanki nie będą już tracić energii na, na tego typu opowieści, więc to wielkie pocieszenie, ale wielkie podziękowanie, naprawdę nie znajduję słów dla tej misternej, yy, ogromnie owocnej, ale jakże trudnej pracy. I wszystkim na ręce siostry dyrektor Stefanii pragnę przekazać te podziękowania. A cóż mówić o tym, który się tak napracuje na co dzień i napracował, ojcu dyrektorze, doktorze Tadeuszu Rydzyku, który uruchomił z, z łaski Bożej yy, i Maryi to Radio Maryja i telewizję Trwam. Yy, ile się opracował, wycierpiał, ile odium yy, szatana musiał wziąć na siebie i jemu naprawdę z całego serca też pragnę tego błogosławionego wieczoru, z tego świętego miejsca wyrazić najserdeczniejsze i podziękowanie i, i pozdrowienie i życzyć, żeby dalej to dzieło było Boże i Maryjne, a jak będzie Boże i Maryjne, to będzie służyć w sposób godny i, bo, i świątobliwy narodowi, i Kościołowi, i państwu, i, i wszystkim sprawom ludzkim. Ale kochani, inspiracja do tych ośmiu tomów to przyszła przez tego oto Bożego człowieka, bo nie umiem go piękniej nazwać, jak Boży człowiek w osobie naszej wspaniałej pani doktor Aldony Ciborowskiej. I jak, jak sama twierdzi, to święty Maksymilian in persona ją natchnął do tego.
Kochani, tak, kochani Państwo, podziękujmy. Ja bardzo dziękuję za, za podziękowania. Tak króciutko się odniosę, ale może najpierw podziękujmy księdzu profesorowi i panu Jarkowi za tę część, bo jeżeli Państwo będziecie chcieli zadać pytania, to będzie też druga część, ale za tę pierwszą część to też należą im się już brawa.
Brawo.